No, nazywam się Franz Władysław. Zostałem właścicielem takiego właśnie ciągnika Arbosa 5100 z ładowaczem czołowym z Hydrametu. No, tamtego roku byliśmy w Kielcach. No i taka nowość zobaczyliśmy na tej wystawie takiego Arbosa właśnie, no i spodobał mi się. Później gdzieś koło jesienią mieliśmy możliwość go przetestowania u siebie w orce z pługiem trójką, obrotówką. No i te testy to już podkreśliłem całkowicie, że po prostu zauroczyłem się nim, że no daje rady. Ładnie w ciężkiej ziemi w ogóle pracował pięknie. Skrętny, zwrotny, silniczek amerykański pięknie pracuje. No i tak się stałem właścicielem. <laughs> Także na razie jestem zadowolony, że będziemy testować go dalej w gospodarstwie. Około 35 hektarów, hodowla bydła. Dlatego wybrałem z turem. Jest to ciągniczek w fajnej obsłudze, takiej prostej budowy. Można powiedzieć, ma dostęp do wszystkich części. No, skrętny, przede wszystkim skrętny. To jest taki, do tura, do ładowacza to jest bardzo wygodne. W obsłudze, no podejrzewaję, że z serwisem też nie będzie problemu, bo wszystkie części są praktycznie włoskie, nie? I dostępne tak samo są w innych ciągnikach te same marki, także mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No, fajną zaletą ma też przeszkloną szybę do góry, której tur przy pracy z turem jest bardzo widoczny. Widać, dokąd tur sięga, także no bardzo fajny. Fajny i wszystko takie podręczne, proste budowy. Rewers niby mechaniczny, ale bardzo fajny, podręczny, bardzo się lekko przełącza. Nawet można nie odczuć, że on jest mechaniczny. Są dostępne też w innej wersji hydraulicznej. Wszystko podręczne, wajchy do tego, do podnośnika, tu jest stałe podnoszenie. No takie wszystko podręczne w miejscu. Jestem zadowolony, bardzo mi się podoba.